Kaplica Rosslyn. Kaplica Rosslyn została założona na niewielkim wzgórzu nad Rosslyn Glen jako kolegiata katolicka w połowie XV wieku. Kaplica została ufundowana przez Williama Sinclaira I. Budowę kaplicy rozpoczęto 20 września 1456 roku, choć często jest ona odnotowywana jako 1446 rok. Zamieszanie co do daty budowy wynika z tego, że kaplica otrzymała w 1446 roku z Rzymu akt erekcyjny na budowę kolegiaty. Sinclair nie zaczął budować kaplicy, dopóki nie zbudował domów dla swoich rzemieślników. Przed opublikowaniem bestsellerowej powieści Dana Browna Kod Leonarda da Vinci lub przed nakręceniem z niej filmu Kaplica Rosslyn była tylko małą kaplicą położoną w spokojnym miasteczku Rosslyn w Szkocji. Ten thriller z 2006 roku rozgrywa się w kaplicy Rosslyn jako część scenografii filmowej. Historie masonów i rycerzy templariuszy wywołują wiele kontrowersyjnych dyskusji na temat linii krwi Jezusa i miejsca pobytu Świętego Grala. Jedną z bardziej godnych uwagi cech architektonicznych kaplicy jest słup ucznia. Według legendy mistrz murarski nie wierzył, że uczeń może wykonać skomplikowane zadanie wyrzeźbienia kolumny bez oglądania oryginału, który stał się inspiracją dla projektu. Mistrz kamieniarz sam pojechał do Rzymu zobaczyć oryginał, ale po powrocie był wściekły, gdy odkrył, że początkujący uczeń sam ukończył kolumnę. W przypływie gniewu, zazdrości mistrz murarski wziął swój młotek i uderzył ucznia w głowę, zabijając go. Legenda stwierdza, że w ramach kary za jego zbrodnię twarz mistrza murarskiego została wyrzeźbiona w przeciwległym kącie, aby zawsze wpatrywał się w filar jego ucznia. Nie ma jednak dowodów na to, że takie morderstwo miało miejsce.
Fotografowanie i wideo są zabronione w kaplicy od 2008 roku. Kaplica sprzedaje w swoim sklepie komercyjne produkowane zdjęcia. W 2006 roku historyczka Louise Yeoman skrytykowała fundusz powierniczy kaplicy za zarabianie na popularności kodu Leonarda da Vinci. W roku finansowym 2013-2014 kaplica Rosslyn odnotowała około 145 tysięcy osób zwiedzających. W szczytowym okresie popularności wywołanym przez film Kod Leonarda da Vinci liczba zwiedzających była bliska 159 tysiącom.